Zagrajmy we wtorkowego Flesza. Podobno twórcy Dirta 5 pracują nad nowym projektem, który ma być największą i najbardziej ambitną grą Codemasters od dekady. Te informacje można wyczytać m.in. w najnowszej ofercie pracy opublikowanej przez studio, w której szukają menadżera produkcji do swojego przełomowego projektu. Na profesjonalnej scenie League of Legends odbyły się kolejne roszady. Utytułowane G2, które jeszcze niedawno świetnie sobie radziło, po słabszym sezonie pożegna się z trzema graczami oraz sztabem trenerskim. W drużynie pozostanie m.in. Polak Marcin Jankos-Jankowski.
Nagle pojawiła się reszta.
Firma Epic Games rozważa stworzenie filmu na podstawie Fortnite'a, co wydaje się niezłym sposobem na zwiększenie zasięgu marki na rynku rozrywkowym po ostatniej batalii sądowej z Apple. Warto wspomnieć, że na początku tego roku Epic Games zatrudniło trzech byłych pracowników studia Lucasfilm. Po latach Ubisoft ponownie znalazł się na celowniku PETA, tym razem przez Far Cry'a 6. Organizacja żąda usunięcia minigry w formie brutalnych starć z udziałem kogutów. Całość potraktowano raczej z przymrużeniem oka, ale to fakt, że w wielu recenzjach można znaleźć porównanie aż do cyklu Mortal Kombat.
It's beautiful, amigo.
Już dziś premierę świętuje Back 4 Blood, czyli kooperacyjna strzelanka autorów Left 4 Deada. Gra trafi na PC, PlayStation 4, Xbox One oraz konsole nowej generacji. Projekt będzie też od razu dostępny w ramach abonamentu Game Pass zarówno na konsolach Microsoftu, jak i na PC-tach. W ramach promocji FNAF-owego Security Breach studio publikuje krótkie animowane teasery, w których znalazły się m.in. sześciocyfrowe kody, które według społeczności mają sugerować datę premiery. Z każdym odcinkiem kolejna cyfra się stabilizuje, a na ten moment układ to 1x, 1x, 2x. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.